No niestety, bo nie da się inaczej. Niestety wolno musimy iść. Zajebiście. Dobra, idź Jill, idź. Teraz trzeba tam włożyć i będzie gites. Będzie gites. Kurwa, tylko tam dojść. No weź, dojdź. Na trzeźwo się nie da. Ty kurwiszonie, jaki ty szybki jesteś. Wbij mu! Paralizator? A, może być. Pewnie go to nie ruszyło nawet. Dobra, zobaczymy. Czy wstanie? Krew się nie leje? Chuja, żyje, cwel garbaty. Trzeba spierdalać. Ubiegnie, biegnie. No chodź. O kurwa. Uuuu. A jakim to kurwa cudem wybuchło? Wybuchłem. Oho, ho, kurwa mać. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, wrócę do tamtego momentu. O ja pierdolę, ile przechodzenia. Dobra ludzie. Ja tam wrócę. Dobra, kurwa mać. Trzeba znowu to ponownie zrobić. Przypal się, dupku, przypal. Teraz na pewno przeżyjemy. Nie damy się zabić. Dziwne. Prawdopodobnie nie można strzelać z broni, która się zapala czy coś. Granatnik to jest taki właśnie coś, przy których jak widać wybucha sprzęt. Dobra, zabijmy tego chuja, żeby nam nie przeszkadzał. Teraz może nie wybuchnie. No kurwa, zdychaj. Żyjesz? Zdechłeś. Przeładujmy. Kurwa, co ja robię? Dobra. Powolutku. Aż do skutku. Bo ja strzeliłem z granatnika i widzicie, co się stało. Kurwa, musiałem nadrabiać ponad pół godziny w dupę gry. Tak to jest, jak się nie daje do pamięci. Systematycznie. Ale trudno się mówi.
Faktycznie jest ciężko. Idziemy. Wziąłem na wszelki wypadek Magnum. Jakby coś się kurwa szykowało grubszego. Nie jest tak daleko, ale może być trochę niezaciekawie. Więc trzeba być czujnym. Gdyby ktoś pytał. Dobra. Dawaj, otwieraj te drzwi. Czas skończyć tego rezydenta. Dobra, to było tędy, zdaje się. Tyle co pamiętam, oczywiście. Na razie jest cicho. Tutaj. Idź, Jill, śmiało. Kroczek po kroczku. Z każdym krokiem coraz bliżej celu. Oj, to nie jest żart z tym bieganiem. Sprawdziłem, testowałem, dam do pamięci i wyjebało mi znowu. Jak to niosłem. Znaczy biegłem i niosłem to paliwo. Więc trzeba uważać. A teraz to kurwa to. Człowieku. Znowu wolni jak ptak. T, T, R, T, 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 R, T, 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 T. Zajebiście się czuję, mogę biec ile wlezie. I nikt mi nie zabroni. Bahahaha. Tak, to jest te uczucie właśnie. Se biegniesz ile wlezie. Nikt ci nie zabroni, nikt. Tylko jakiś popierdoleńca, którego będziesz mu musiał rozstrzelić łeb. Trudno się mówi. O, tu coś może być. Możliwe. Wcale bym się nie zdziwił. Ty, coś tu leży? Tu coś chyba leży, ale nie jestem pewien na 100%. Dobrze. O ty kurwiszonie, chcesz mi zajebać? Dla Jill? O ty kurwo jebana. No jak teraz ginę, to będę kurwa, nie wiem. Szacunek stracę. O, to nie wygląda dobrze. Jill, Jill! Da, kurwa! O! Paralizator się na coś przydał. Ciekawe, czy go chuj strzelił. Jak tam z życiem? O, a ty, nawet dobrze, myślałem, że będzie game over. Żyjesz? Pewnie, że kurwa żyjesz.
Ole się tnie, o kurwa, ja pierdolę. Ja spierdalam z tego czegoś. No i jednego chuja mniej. To było dobre, kurwa. <laughs> Wziął mnie za fraki, kurwa, do góry podniósł. Paralizator się na coś przydał. Jak mu wyjebało, to czaszka się zakopciła. Bywa i tak. Dobra, gdzie teraz? Teraz może trzeba odpalić to, myślę, tak. Znowu. Jakieś sranie słyszę. Tego popierdolęca. Jest. Tak. O to chodziło. Dobra, zdychaj, kurwo. Zabić chuja. No, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Jeszcze chcesz, maleńki? On już chyba ma dość. No, ja bym też na jego miejscu. Bym miał dość przygód. Ole się jasno zrobiło, o ja cię pierdolę. Ho, ho, ho. Nie zaczynaj ze mną, dziwko. Jeszcze ci mało? I ostatni strzał. I pozamiatane. Czy już masz dość? Chyba już ma dość. Masz już dość? No jak nie masz, to się zgłoś do mnie, ale ja tu mam tyle amunicji, że masakra. Dla każdego. Każdego poczęstuję po trochu. Nie ma problemu. Dobra. Teraz trzeba zapieprzać do windy. Już nas tu nic raczej nie czeka.